1, 2, 3, 4, 5, 100,
To jest kurwa.
100 kilo na stronę. Mała rozgrzeweczka. A ja zaraz wskakuję mu na plecy. <laughs> Kurwa, dzikus. Teraz zobaczycie Cycolino. Tylko nie rozpierdol tych linek. Bo to w euro będziesz płacił, kurwa. Kurwa, moja kobieta ma mniejsze cycki. <laughs> I chuj. Ja bym był już martwy, kurwa. <laughs> Kurwa, pompuj, pompuj. I już chuj. Teraz sobie wyobraźcie, że on teraz napierdala kogoś na ziemi tym. Przez 20 minut, kurwa. Jest siła. Nie ma pierdolania.
I serio miała, dziękuję, do widzenia.
<laughs>